Jedna z sióstr opowiedziała mi kiedyś, że ona jeszcze przed wstąpieniem do, do wspólnoty zawsze marzyła i myślała sobie, że ja jak skończę trzydzieści lat, to chcę mieszkać w domu, w górach i chcę mieć konie, chcę mieć krowy, może podobałoby mi się mieć też w tym domu koty i psa. To było jej pragnienie. Ona zawsze chciała właśnie mieć taki dom ze zwierzętami. I, i pewnego dnia, kiedy spacerowała sobie wokół naszego domu, nagle uświadomiła sobie, że mieszka w domu, który jest w górach, że oprócz tego, że nie tylko, że mieszka w domu, który jest w górach, na dodatek ma możliwość odwiedzania jednego z naszych osób zaprzyjaźnionych z nami, który ma konie, który ma, ma zwierzęta i ona może spędzać czas z tymi zwierzętami. I w tym momencie uświadomiła sobie, że Pan Jezus spełnił jej pragnienie. To marzenie, które ona miała zawsze, Pan Jezus jej wypełnił. I wypełnił je w taki sposób, jak On chciał. Może ona nigdy sobie nie pomyślała o tym, że to jej marzenie będzie tak spełnione, jak jest spełnione, ale Pan Jezus wypełnił je w taki sposób, który był najlepszy dla niej. I ona wie, że jest teraz szczęśliwa, a na dodatek ma świadomość tego, że chociaż te zwierzęta nie należą do niej, to ona może się cieszyć, może się cieszyć z tego czasu, jaki z nimi przebywa. I tak też może być w Twoim życiu. Pan Jezus chce wypełniać Twoje pragnienia, chce realizować Twoje marzenia, ale, to, ale w Jego sposób, w taki sposób, ponieważ On wie, że to będzie najlepsze dla Ciebie. On wie, że ten sposób, w jaki On chce zrealizować te marzenia, które Ty masz, będą najlepsze dla Ciebie i może okazać się tak, że nagle coś nie będzie wychodzić, albo może Twoje plany będą się zmienia, zmieniać i może będziesz się czuł tak sfrustrowany, no to jak teraz już moje marzenia nie będą się realizowały? I to nie jest prawda, ponieważ Pan Jezus, jeżeli daje nam te marzenia, daje nam pragnienia, to On je później realizuje, tylko realizuje je na swój sposób. I od Ciebie tylko zależy, czy Ty teraz Mu zaufasz, czy Ty pozwolisz na to, żeby to On realizował te marzenia. I wiesz co? Jeżeli Ty Mu pozwolisz na to, to wtedy Twoje serce naprawdę będzie szczęśliwe, bo jeżeli my Mu pozwolimy na to, żeby Pan Jezus realizował to wszystko, co jest w nas, to będziemy szczęśliwi, tak jak teraz ta siostra. Ona jest szczęśliwa, ona z ogromną radością i z ogromnym szczęściem dzieliła się tym swoim doświadczeniem.